Siemano, siemano. Witam was w kolejnym filmiku. Ja już mam wszystkie nawozy rozsypane, pierwsze dawki poszły. Zostały mi tam jeszcze tona zaksanu, ale to zostawiam na trzecia dawka. I tak, na pierwsza dawka 50 kg w czystym składniku azotu na pszenicę. Na rzepak tak samo. Na rzepak za tydzień RSM myślę. Obejrzymy jeszcze, jaka będzie pogoda. Coś tam niby wtorek, środa ma padać. Mogłoby popadać, rozpuści się wtedy saletra, a później RSM, druga dawka, 300 litrów na rzepak. No i w sumie tyle. Rozładować se to jeszcze, rozsiewacz już umyty. No i dzisiaj zabiorę się za szklarnia. Porobię tam przy szklarni, bo fajnie ciepło. Pewnie też już przeschło błoto. Przed chwilą ładowałem, no przed chwilą. Rano sobie podłączyłem kamera w Leonie do zapalniczki do ładowania. Już akumulator rozładowany, bo już jest południe. Chodził jeszcze wentylator i zapomniałem o tym. No ale trudno. Co będziemy robić teraz? No właśnie ta szklarnia. Rozładuję to później, po obiedzie. A i to tam obejrzeć, jak przy szklarni wygląda. Powinno przeschnąć. Powinno przeschnąć, bo jest sucho. Sucho, fajnie. Nie jest źle. Dobra. Tu jeszcze muszę wymienić do pewności te przewody. O to też takie kurde. Już stare, może być zgrymniałe. Wymienimy to. I no bo dzisiaj się zapowietrzył roz. Roz się zapowietrzył. I to chyba jeszcze przez te przewody, no bo co może być innego, jak wyssało całe paliwo z filtra, no to jedynie musiało się zapowietrzyć między pompką zasilającą a bakiem. No bo ta pompka cały czas pompuje i ona nie pompuje lekko, bo do baku idzie na przelew normalnie cały czas. Jak później ten. Czyli jedynie nieszczelność może być tutaj. Tutaj na tym. W sumie tu jest troszkę zapocone taki. Kupię nowy wężyk i założymy, wymienimy ten wężyk. Powinno pomóc, myślę. Tu dziadek zrobił takie pręty do mocowania tej szklarni. To będzie w rogu zalotę i będzie wystawać nad krawężnikiem. Później trzeba dwie dziurki przewiercić, będzie to skręcone w rogach, a w środku, nie wiem, co 3, co 2 metry przykotwione jeszcze do krawężnika. Przewiercono dziura i ten. No mieliśmy kopać wczoraj, ale Domin nie załatwił przyczepki żadnej. No i trochę kiepsko, bo nie ma od kogo pożyczyć. Jak ktoś ma, to nie chce pożyczyć i coś go, że musi kupić, albo jechać taką zwykłą przyczepą. No tylko, że trzeba by wykopać pod koła, no ale to wiadomo, kopać u kogoś na placu to też no tak nie można, nie? No jest mokro, ale się nie klei. Także dobra, będziemy działać dzisiaj tu. Wezmę dziadka, on tu wywierci już w rogu. Jedna, druga.
I będziemy pracować tu. Fajnie by było, jakby dzisiaj się udało jeszcze zabetonować te dwie. Może się nam uda, obejrzymy. Dobra, tu mam linia, widzicie, krawężników. Trochę jeszcze się pokrzywiły, ale jak się obsypie ich, no to się ustawiam. Do sznurka jest mniej więcej, także tragedii nie ma. Dobra, idę działać, jest koło 12, myślę. Także nie jeszcze tak późno. No może zdążymy, oby my zdążyli, to będzie gitara. Jeszcze tak co zauważyłem, ten wtrysk jest zrobiony, turbo jest uszczelnione. Wymieniony ten wąż, że żwawiej się zbiera. Jest lepiej, już ma troszkę pod górka nawet czuć, że ma trochę więcej mocy. Pokażę wam jeszcze, co z tą szklarnią my zrobili. Tak wygląda jeszcze ten piasek z kamieniem od razu, ale jest zamarznięty. Muszę rozwalać młotkiem, zanim do betoniarki poszło. No już czuć, że się robi taki mrozik. Zabetonowałem dwa rogi. Tak to wygląda. A przykryte jest, ale jeszcze pokorza. Już cień się robi. Tak. Tu jest wypuszczony płaskownik i do tego będzie szklarnia przykręcono. Tam tak samo. A tu załóżmy tak, tu taki kątownik do góry, kątownik do góry i też skręcone. No nie ruszy tego, nie ma opcji, by musiało wyrwać pół metra z ziemi. Nie ma szans. W końcu przeschło, dało się chodzić w miarę normalnie. Jutro niedziela, idę na rano do roboty, ale coś tam podziałamy też w tej szklarni. Coś po południu przyjada, tu choćby troszkę podkopać, to też się dużo zrobi. Tu muszę wrzucić 8 krawężników, no i tu wykopać do tego, bo nie wiem, czemu mi się tak popierdoliło, ale zrobiłem na 10 metrów. No i to w sumie tyle, nie wiem, czy jakiś odcinek będzie, może z 2 dni, bo wczoraj też coś ich ponagrywał, sklejemy z 2 dni. No i tyle. Także dzięki, na razie, hej, do jutra.